Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj przyszedł czas na ulubieńców zeszłego miesiąca, czyli po prostu ulubione produkty. Nie będę tutaj robić jakichś tam ubrań też i tak dalej. Myślałam, żeby coś takiego zrobić, żeby zrobić takich łączonych ulubieńców, ale okazało się, że mam dosyć sporo kosmetyków, które chciałabym Wam w tym miesiącu pokazać, więc nie będę już dodawać nic, wiecie, więcej, bo ten film trwałby strasznie długo, więc przechodzimy do ulubieńców. Na pierwszy ogień idzie coś, co już dawno, dawno jest moim, znaczy dawno, no już od kilku ładnych miesięcy jest moim ulubieńcem i zawsze zapomnę pokazać Wam ten produkt, chociaż chyba we vlogu wspominałam o nim. Jest to krem do rąk z firmy The Body Shop, jest to krem ten z marihuaną, który nazywa się Hemp. I ten krem po prostu robi niesamowite rzeczy z Waszymi dłońmi. Ja mam ogromny problem ostatnio ze względu na moją pracę. Ostatnio w ogóle nawet skróciłam paznokcie już tak minimalnie, bo bardzo dużo <laughs> mamy pracy w sklepie i po prostu moje paznokcie się łamały i skórki, nie dosyć, że wokół paznokci są bardzo suche, to całe dłonie w ciągu dnia mam po prostu tak przesuszone, że aż robiła mi się taka skorupka, wiecie, no naprawdę, nigdy takiego problemu nie miałam, a ostatnio mi się pojawił, znaczy już od jakiegoś czasu. I ten krem jest ratunkiem prawdziwym dla moich dłoni. One po użyciu tego kremu robią się tak pięknie nawilżone, on się fajnie wchłania, ja nawet jak nałożę dosyć sporo tego produktu, to on mi się pięknie wchłania w te dłonie i od razu robią się one takie nawilżone, mięciutkie i naprawdę ta skóra wygląda zupełnie inaczej i już no nie wygląda tak trochę obrzydliwie, no bo mam wrażenie, że jak są takie bardzo przesuszone te skórki, to wygląda to naprawdę tak niezbyt atrakcyjnie i ten krem właśnie bardzo mi pomaga i jest to najlepszy krem do rąk, <laughs> jakiego używałam, jaki testowałam. Naprawdę jest bardzo fajny. Jedyne, co mi trochę przeszkadza, to jest zapach. To nie jest zapach marihuany, ale jest to zapach takich ziół. <laughs> Nie to, żebym się znała, ale jest to zapach takich ziół. Nie jest on jakiś bardzo, bardzo, wiecie, przeszkadzający, ale jest on wyczuwalny i nie jest to jakiś najprzyjemniejszy zapach, jaki czułam, czy zazwyczaj kremy do rąk mają takie bardzo przyjemne, słodkie jakieś tam zapachy, albo jakieś właśnie owocowe, czy waniliowe, coś takiego, a ten ma taki zdecydowanie ziołowy zapach, ale nie przeszkadza mi to, bo to jak chroni moje ręce jest zdecydowanie tego warte. Aha, jeszcze kolejny minus to jest to opakowanie, które jest metalowe. <clears throat> I nawet tutaj, gdzie już jest takie pogięte, to opakowanie pękło mi tutaj troszkę i muszę uważać, żeby mi się ten krem nie wylał, ale uwaga, ja ten krem kupiłam kilka miesięcy temu, jeszcze trochę mam, bo on jest dosyć spory, ale kupiłam sobie już nowy teraz na Black Friday w The Body Shop. Pokazywałam Wam też we vlogu, jeśli oglądałyście.
I oni już robią te kremy w nowym opakowaniu, w takim normalnym opakowaniu, wiecie, nie wiem, nie powiem Wam z jakiego tworzywa, ale z takim normalnym, że jak wyciskamy, to nic się tak nie odgniata jak to opakowanie. Ok, następnie chciałabym wspomnieć o dwóch podkładach, które ukochałam sobie w tym miesiącu. Pierwszy podkład to będzie podkład z Catrice, który mam ze sklepu, żebym teraz gafy nie strzeliła, z Lady Makeup, tak mi się wydaje, i jest to podkład Catrice All Matte Plus. I ten podkład po prostu, no ja się w nim zakochałam. Pamiętam, że skusiło mnie to, że Kornela o nim dużo mówiła i była nim zachwycona, <laughs> więc dzięki kochana, bo naprawdę świetnie się u mnie sprawdził. I ten podkład ma takie matowe wykończenie, mam go dzisiaj na twarzy, wygląda przepięknie, po prostu daje takie satynowe wykończenie i fajnie też kryje, chociaż nie powiedziałabym, że to jest ciężkie krycie, to jest takie krycie akurat. Ja nakładam go beauty blenderem, więc to krycie mi zdecydowanie wystarcza i pokrywa moje jakieś takie niedoskonałości, gdzie niegdzie, jak ostatnio wyskakują mi tutaj na brodzie, zwłaszcza krostki takie czerwone, więc dodam sobie korektora i wszystko jest pięknie zakryte, ale bardzo mi się podoba to, że do tego krycia nie dochodzi efekt ciężkości na twarzy i nie dochodzi, wiecie, efekt taki ciasta, po prostu efekt takiej tapety trochę, bo on wygląda nadal na skórze lekko, więc bardzo mi się to w nim podoba. Mam tutaj odcień numer 020 Nude Beige i muszę Wam przyznać, że te kolory później po jakimś czasie robią się na twarzy, znaczy ten kolor robi się na twarzy lekko taki pomarańcz, ale jak przypudruję go białym pudrem, na przykład z Inglota, który ostatnio też polubiłam, ale jeszcze jestem w fazie testowania, więc go tutaj nie uwzględniam, to nie ma tego efektu, więc bardzo mi się podoba ten podkład, bardzo go polubiłam. No i uwaga, drugi podkład, o którym chciałabym powiedzieć, to też jest podkład, który dostałam w zamówieniu z Lady Makeup. Pamiętam, robiłam open box z Anią, więc możecie się tam wrócić do tego filmu. W sumie jest tu kilka produktów, które dostałam stamtąd. I jest to podkład Infallible Matte z L'Oreal. I ja w tym open boxie mówiłam, o, to pewnie będzie bardzo ciężki podkład. Słuchajcie, jakie było moje zaskoczenie. Może dlatego, że nakładam go beauty blenderem, bo słyszałam różne opinie właśnie na temat, że on jest ciężki ten podkład, a przy nakładaniu go beauty blenderem ja po prostu używałam go przez jakiś czas na co dzień, bo zakochałam się w efekcie, jaki daje. To jest piękny mat, jest troszeczkę cięższy od tego, ale nie jest to absolutnie coś takiego bardzo ciężkiego na Waszej twarzy, jeśli wklepiecie go mokrą gąbeczką. Ja używam naprawdę niewielkiej ilości na całą twarz, żeby tylko pokryć i wyrównać ten koloryt, ale taki efekt, jaki on daje, to jest po prostu niebo. I najbardziej, co mi się podoba, to jest to, że przez cały, cały dzień w pracy moja twarz wygląda tak jak rano, kiedy ją zdążyłam pomalować. Po prostu nic się nie zmienia, on trzyma się cały dzień i wygląda no nieskazitelnie przez cały dzień, przynajmniej na mojej twarzy, która jest no trochę, powiedzmy sobie, bezproblemowa w miarę, No ale i tak po prostu to, jak on się trzyma i jaki trzyma piękny efekt przez cały dzień, naprawdę jest warte uwagi. I zwłaszcza, że jest to podkład drogeryjny, bardzo tani, znaczy bardzo tani, no po prostu drogeryjny, więc z niższej trochę półki i naprawdę jest wspaniały. Dalej chciałabym wspomnieć o bazie, którą też używałam przez cały praktycznie miesiąc i jest to baza również, którą dostałam z Lady Makeup. Jakoś tak się po prostu zebrało, że bardzo mi przypadły do gustu te produkty. Będzie jeszcze jeden kosmetyk, który stamtąd dostałam, oprócz tego, a teraz mowa o bazie z Golden Rose Makeup Primer Mattifying and Pore Minimizing. Tak wygląda ta baza. Ja miałam wcześniej bazę właśnie w takim samym opakowaniu z Golden Rose, tylko rozświetlającą, która też fajnie mi się sprawdzała. Jednak na zimę, ja już to wiele razy mówiłam, na jesień, zimę ja wolę taką lekko zmatowioną skórę i ta baza jest po prostu idealna, sprawdza się świetnie. Nie jest to prawda tak mocno matująca i taka, wiecie, ciężka jak ta z L'Oreal, której używałam, Magic Blur, tak. Ta jest troszeczkę lżejsza, jest troszkę bardziej płynna, tamta jest bardzo gęsta, ta jest bardziej płynna, dzięki czemu właśnie nie jest ciężka, ale nadal pięknie matowi i wypełnia nasze pory, więc bardzo mi się to podoba, że nie obciąża mojej twarzy na co dzień. Tak jak mówię, używałam jej praktycznie na co dzień. Dzisiaj też ją, chyba tak, dzisiaj też ją nałożyłam i jestem bardzo z niej naprawdę zadowolona i z tego, jaki ona piękny, właśnie taki wygładzający efekt daje, ale jednocześnie nie obciąża mojej skóry, więc bardzo fajnie się sprawdza i też tak przyjemnie się rozprowadza, bo na przykład też ostatnio polubiłam tą z Inglot matującą, ale ona jest tak po prostu tępa, jest tak mocno, jakoś taka, wiecie, ta jej struktura tak bardzo matująca, że ciężko jest ją rozprowadzić po skórze, bo jest strasznie tępa, a ta jest naprawdę taka fajnie płynna, a mimo to ładnie nam te pory wygładza i wszystkie zmarszczki, także naprawdę super. Następny produkt, jak już jesteśmy przy Lady Makeup, to ten też jest z Lady Makeup i jest to paleta do konturowania z firmy Art Deco Most Wanted Contouring Palette w odcieniu Cool, bo jest jeszcze chyba Warm. Tak wygląda ta paletka, opakowanie jest bardzo ciekawe, bardzo mi przyciągnęło po prostu moją uwagę. Jest trochę w stylu tych opakowań z The Balm, bo jest takie tekturowe. W środku mamy duże lustro, no i mamy tutaj 6 kolorów. Ja najbardziej pokochałam sobie ten kolor tutaj do konturowania, bo jest naprawdę bardzo chłodny i po tą paletę sięgam i po ten odcień, kiedy chcę takiego troszeczkę bardziej subtelnego efektu konturowania, bo ja nie jestem jakoś bardzo opalona, już dawno nie używałam, bardzo dawno, praktycznie nie mam już nic z tego balsamu brązującego na moim ciele, a nadal moja skóra jest jakaś, no nie jest bardzo blada, więc ten odcień wygląda na mnie bardzo subtelnie, a jeśli chodzi o blade osoby, to myślę, że będzie idealnym odcieniem do konturowania, takiego normalnego, nie bardzo delikatnego, tylko normalnego, bo u mnie wygląda dość subtelnie, ale bardzo go lubię właśnie kiedy chcę Tak delikatnie sobie tą twarz podkreślić i delikatnie wykonturować. Tego odcienia tutaj albo mieszam sobie te dwa w zależności od tego, jak mocny efekt chcę uzyskać i używam ich do brązowienia twarzy. Tak samo bardzo polubiłam sobie tutaj ten róż w takim koralowym odcieniu. Naprawdę jest prześliczny i wygląda bardzo ładnie na twarzy, fajnie odciepla karnację. Jeśli chodzi o rozświetlacz, no to nie jestem jakąś ogromną jego fanką, dlatego że jak widzicie, jest bardzo biały, jest mega jasny, więc troszeczkę jest za jasny dla mnie, ale jak tak delikatnie go sobie kiedyś wklepałam, to też spoko wyglądał, po prostu nie jestem jego jakąś ogromną fanką. Kolejna rzecz to będzie rozświetlacz, który mam już w swojej kolekcji od dłuższego czasu. Kiedyś Wam pokazałam, kupiłam go w ogóle w TK Maxx, jest to rozświetlacz z firmy Stila. W takim słoiczku, jest to płynny rozświetlacz. Ja nigdy nie byłam fanką płynnych rozświetlaczy czy kremowych rozświetlaczy, wolałam te klasyczne, wiecie, po prostu pudrowe rozświetlacze. Jednak od jakiegoś czasu używałam namiętnie kremowych rozświetlaczy, po czym przypomniało mi się o tym, jak zrobiłam już sobie porządek w toalecie, to pamiętałam, co mam w ogóle, jakie kosmetyki mam, bo już jakoś tam je widzę, jak jest w miarę porządek. I przypomniało mi się o tym rozświetlaczu i zaczęłam go używać na co dzień. Dzisiaj chyba użyłam też innego, bo staram się używać kosmetyków, o których trochę zapomniałam, a mam je i nadal nie chcę się ich pozbywać, więc użyłam innego, ale po prostu prawie że na co dzień używałam tego. Efekt, jaki on daje, jest naprawdę taki subtelny. Powiem Wam, jak się nazywa. To jest Stila All Over Shimmer Liquid Luminizer w odcieniu Kitten. I po prostu on jest przecudowny. Jest to dosyć subtelny efekt, tak jak mówię, ale po prostu, no pokażę Wam nawet takie małe demo. Widzicie? I rozcieram je. Nie wiem, czy będziecie <laughs> widzieć, bo sama ciężko widzę. I efekt, jaki daje, on po prostu tak odbija pięknie światło. Że to jest efekt takiej tafli. On ma bardzo minimalne w sobie drobinki, ale bardziej jest to taka tafla, która pięknie, naprawdę pięknie odbija światło, więc jak chcę takiego troszkę subtelniejszego, bardziej mokrego efektu rozświetlenia, to używam właśnie tego rozświetlacza, lub kiedy chcę mocniejszy efekt, a nadal chcę mieć coś z tego, to używam tego i na wierzch po prostu tego jako baza taka rozświetlająca i na wierzch nakładam jakiś sypki rozświetlacz, także naprawdę bardzo się z nim polubiłam. Ostatnio, jak widzicie, jest złoty, ale to jest takie delikatne złoto, które nie będzie bardzo ciemne na waszej skórze, więc myślę, że nawet do bladych osób świetnie się sprawdzi. W ostatnim miesiącu też zwracałyście bardzo dużą uwagę na moje brwi, bo jak zauważyłyście, zaczęłam je robić trochę inaczej, o wiele delikatniej i no zupełnie w inny sposób. I zasługą właśnie tych brwi jest kolejny ulubieniec, czyli kredka z Golden Rose, która nazywa się dokładnie Long Stay Precise Brow Liner. Wygląda w ten sposób i tak, z jednej strony mamy szczoteczkę, Z drugiej strony mamy taką cieniutką kredkę wykręcaną. Tutaj nie mam za dużo, dlatego tak ciężko się wykręca, ale po prostu efekt, jaki ona daje, jest dla mnie tak satysfakcjonujący i uwielbiam to, że tutaj mam też tą szczotkę z jednej strony, bo zawsze wyczesuję sobie najpierw brwi, później nakładam tą kredkę, która daje mi cudowny efekt i naprawdę jest bardzo precyzyjna, bo ten czubeczek jest maciupeńki, więc naprawdę jestem bardzo zadowolona. I też możemy stopniować ten efekt, bo czasami zaczynam od takich bardzo delikatnych brwi, bardzo delikatnie, nie przyciskam ją mocno i wtedy mam taki bardzo delikatny, subtelny efekt i na końcu brwi zawsze lubiłam taki efekt lekkiego ombre, powiedzmy sobie troszkę jaśniejsze brwi na początku, trochę ciemniejsze na końcu i wtedy na końcu dokładam sobie jeszcze więcej, żeby ten efekt pogłębić, lub używam drugiego odcienia, który tutaj mam, bo mam dwa odcienie ciemniejszego, żeby właśnie na ten koniec trochę przyciemnić. I tak ten jaśniejszy odcień, którego używam, to jest numerek 102, ciemniejszy to jest 101, więc używam tych dwóch odcieni, zazwyczaj tego jaśniejszego na całe brwi lub czasami ten ciemniejszy dokładam tylko na koniec. Powiem Wam, że jak zaczęłam się przestawiać na kredkę do brwi, to używałam tylko tego ciemniejszego. Ja bardzo długo używałam mega ciemnych pomad do brwi, więc ciężko było mi się od razu przestawić na takie jasne kolory, więc zaczęłam sobie od tego 101 ciemniejszego, a potem przestawiałam się na ten jaśniejszy i jestem już całkowicie zadowolona właśnie z efektu, jaki daje mi ten jasny kolor. Dzisiaj użyłam tylko tego jasnego, tylko właśnie później dołożyłam sobie go trochę więcej na zewnętrzną część brwi i po prostu daje to idealny efekt. No i już ostatni produkt, o którym chciałabym wspomnieć w tym filmie, to będzie olejek do ust High Gloss Lip Oil z firmy Inglot. On wygląda tak, bardzo mi się podobają opakowania z firmy Inglot. Widziałyście właśnie w open boxie tego kufra wielkiego, który dostałam z firmy Inglot. Było tam mnóstwo, mnóstwo kosmetyków, między innymi trzy olejki, w tym właśnie ten. Ten jest transparentny, jest to numerek 01, jakbyście były zainteresowane. Szczerze mówiąc, nie próbowałam jakoś bardzo tych dwóch pozostałych, bo jeśli już nakładam olejek, to wydaje mi się bardziej sensowne użycie takiego transparentnego. On ma takie śmieszne, zobaczcie, przeźroczyste opakowanie i jego sobie tu wykręcamy, nie będę teraz wykręcać, bo mi wyleci trochę. Przekręcamy i nam wylatuje tutaj na ten czubeczek troszkę tego olejku i normalnie nakładamy sobie na usta. Jeśli chodzi o zapach, to ma bardzo fajny taki budyniowy zapach, także bardzo słodziutki, przyjemny zapach. I to, co w nim lubię, to jest to, że on bardzo jest minimalnie klejący, ale nie ma takiego typowego efektu klejącego błyszczyka, a mimo to daje nam efekt właśnie takiego no, przeźroczystego, transparentnego błyszczyka przy jednoczesnym nawilżeniu naszych ust. Jedyny minus, który zauważyłam, to po kilku godzinach noszenia, on się dosyć długo trzyma, ale po prostu go sobie tam dokładam na usta i po kilku godzinach, nie wiem, po 4 godzinach może robi mi się tutaj taka delikatna linia, on się po prostu zbiera tutaj w wewnętrznej części ust, co jest bardzo nieatrakcyjne, więc muszę co te kilka godzin, co 2-3 godziny muszę sprawdzić, czy czy nie mam takiej linii, czy no po prostu czy mi się tam ten produkt nie zebrał, ale naprawdę bardzo go polubiłam. Może dlatego, że lubię ostatnio taki makijaż jak mam teraz i tylko na usta nałożę coś błyszczącego. Uważam, że bardzo to podkreśla urodę i jest takie subtelne, bardzo dziewczęce i nie jest takie przeciążające na co dzień, jak na przykład pomadka matowa, także bardzo fajny produkt. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli film się podobał, to dajcie kciuk do góry i subskrybujcie mój kanał. Jeśli chcecie więcej takich filmów, dajcie znać też, jak podoba Wam się tło, bo ostatnio tak się trochę ruszam po tym pokoju i ogólnie po domu <laughs> i nagrywam w różnych miejscach, pod różnymi takimi, wiecie, z różnym tłem. Dzisiaj nagrywam na łóżku, jak widzicie, tutaj z lampkami z tyłu, z tymi lampkami okrągłymi, więc dajcie znać, co myślicie, czy Wam się to tło podoba do właśnie takich gadanych filmów, więc to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i buziaki, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!